Yeah, I think the difference was that Warsaw played a lot better in the fourth set, but we had really bad focus and energy to start the set. We just thought that we were gonna win, and we can't do that against them. So tomorrow we gotta refocus and come out with some fight, because I didn't think we fought in the fourth and fifth set.
Poziom tej rywalizacji jest bardzo, bardzo wyrównany. Decydują, decydują data, detale, małe rzeczy. E, na to wychodzi, że do tej pory gospodarze wygrywają te tiebreaki. E, mam nadzieję, że jutro przełamiemy, przełamiemy tę serię i wywieziemy stąd bardzo cenne zwycięstwo. A musimy, musimy teraz szybko, szybko zregenerować siły, wymazać ten mecz z głowy, wyciągnąć z niego szybkie wnioski, bo jesteśmy w stanie to jutro wygrać. Mam nadzieję, że rzucimy wszystkie, wszystkie siły, jakie mamy i razem, razem z kibicami, którzy tutaj są, przyjechali z nami. Wszyscy, wszyscy będziemy wierzyć, wszyscy, wszyscy będziemy walczyć o to, aby jutro dołożyć tą ostatnią cegiełkę do, do awansu do półfinału.
Of course, it's nice to have the advantage. We're still up two one. We have another chance to win tomorrow. So it's about, you know, getting back and recovering and resting and, and learning from this game and coming out strong tomorrow.